Witam serdecznie. Z tej strony PasjonatGieriKonsol. Zapraszam Was na moje trzy grosze względem ostatniej sytuacji w Microsoftie, czyli o tym, co, co planowali, yy, a co się okazało faktycznie, faktycznie yy, prawdą na ostatnim podcaście, który był. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze Was chciałem zaprosić na początku na, na moją grupę na Facebooku, PasjonaciGieriKonsol. Link do tego znajdziecie w opisie. Tam również ludzie z pasją, też yy, dzielimy się grami, jakimiś zakupami z gier i tak dalej. Więc jak ktoś, ktoś lubi takie klimaty, to jak najbardziej zapraszam. No to teraz przejdźmy do, do rzeczy. Może na początku powiem, jaka była moja reakcja na to, yy, jak, jak wyszła informacja, że rzekomo Microsoft chce wydawać swoje gry ekskluzywne na inne platformy, tak? Tam spekulacji było masa, że może to będzie część gier, że, że być może wszystkie, nie? Taka moja pierwsza myśl, że spoko, ale jeżeli chodzi o wydawanie gier na inne platformy, gier na wyłączność, tak? Bo to głównie o te gry na wyłączność chodzi, to pomyślałem sobie, no strzał w stopę, jeżeli chodzi o konsolę, tak? Jeżeli chodzi o konsolę, to, to, to byłby, byłby to strzał w stopę, no bo weźcie pod uwagę, że przykładowo kupujecie konsolę też dla gier na wyłączność, tak? Tak było od zawsze, czy to było z Sony, z Segą czy Nintendo. Każda konsola miała swoje gry na wyłączność, które przyciągały, przyciągały graczy do danej platformy, między innymi, tak, można było też grać w multiplatformę, ale mówię, to jednak mi się wydaje takie było główne, główny aspekt, jaki nas kierował do wybrania konsoli. No i tak jak mówię, no dla mnie, jeżeli by to faktycznie było prawdą, no to, to mówię, jeżeli chodzi o, o konsolę, byłby to strzał w stopę, bo ludzie by tak pewnie nie kupowali wtedy już yy, Xboxa Series X-a czy, czy S-a. Yy, ale też nie tak dawno przecież słyszeliśmy, że już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku niby Microsoft chce wydać nową konsolę, więc takie trochę to było niesprzeczne z faktami, tak? I mówię, jeżeli chodzi o, o gry, no to, no to tutaj kwestia, kwestia pieniędzy, tak? Że, że przykładowo być może yy, oddział gamingowy Microsoftu nie jest do końca zadowolony z wyników, jakie, jakie przynosi Xbox i, oraz, oraz gry, tak? I, i dlatego stwierdzili być może by wtedy, że yy, wydawajmy gry na wszystkie platformy, natomiast jeżeli chodzi o konsolę, no to, to będzie dopiero gdzieś tam na drugim planie, tak?
Mówię, no nie mam nic, nie mam nic do tego, bo, bo myślę, że kto miał ograć, ograć gry ekskluzywne takie jak Gearsy czy Halo i, i, i Forza i tak dalej na, na Xboxie, to sobie już ograł, tak? Więc to, to kwestia raczej dla, dla nowych użytkowników. No ale co, jak się okazało na czwartkowym, na czwartkowym pokazie, podcaście, tak nie do końca będzie, tak? Bo jednak Xbox dalej będzie szedł w konsolę, dalej chcą robić te konsole i nie wszystkie gry chcą wydawać jednak na, na inne platformy, więc tak może pokrótce teraz, teraz przedstawię, co się okazało, tak? Po pierwsze, że Microsoft nie rezygnuje ze sprzętu, yy, o tym się dowiemy coś jeszcze więcej pod koniec roku. Cztery tytuły ukażą się na innych konsolach, tam między innymi chyba Hi-Fi Rush, Sea of Thieves, Pentiment, jeszcze jakiś tam, ale to już zapomniałem. I też się pochwalili tym, że mają trzydzieści cztery miliony użytkowników Game Passa. Więc, więc, więc może po kolei, tak? Jeżeli chodzi, że Microsoft nie rezygnuje ze sprzętu, no to jest bardzo fajne, bo jednak tutaj inni gracze, myślę, yy, jak te plotki wyszły na jaw, jakieś tam spekulacje, że tylko gry będą wydawane na inne platformy, a, yy, a że tak powiem, sprzęt by szedł na drugi plan, no to trochę, trochę lipa, nie? No bo jednak tutaj też, yy, że tak powiem, no ludzie, wiadomo, no każdy się opija po swojej stronie, tak? Jeden woli zielonych, drugi niebieskich, a inny czerwonych. Aczkolwiek ja uważam, że warto mieć wszystkie konsole, bo tak jest najlepiej. Wtedy zawsze mamy duży wybór i tak dalej. Yy, więc mówię, okazało się, że, że sprzęt dalej będzie, konsole dalej będą, więc myślę, że gracze są spokojniejsi. Mówię, ja nie mam nic do tego, bo, bo jeżeli była tylko jedna, jedna firma, to yy, dla nas graczy byłoby to gorzej, tak? Bo jednak tutaj ceny mogłyby pójść w górę, yy, żadna firma nie mogłaby z tym konkurować, nie mogłaby dać niższej ceny, gdzie mówię, no my gracze tylko na zdrowej konkurencji korzystamy, tak? Tak jak na przykład było, nie wiem, w przypadku wstecznej kompatybilności, gdzie na Xboxie ta wsteczna kompatybilność była, już na Xboxie One Xie można było zagrać gry z trzysta sześćdziesiątki, a wiemy jak to było w przypadku na przykład P S cztery, gdzie tej wstecznej kompatybilności nie było. A była ona aż do PlayStation trzy, od początku można powiedzieć, tylko czwórka jej nie miała. I teraz przy piątce tą wsteczną kompatybilność mamy, z-, gdzie to jest bardzo fajna sprawa, tak? Możemy sobie, wiadomo, nie jest ona, ona pełna, bo, bo tylko z P S cztery akurat, no ale jest, tak? Więc mówię, zawsze zdrowa konkurencja y, jest tylko na plus dla graczy, przecież tak samo jeżeli chodzi o gry yy, i mówię i ceny, zawsze tutaj można, yy, można coś uzyskać jako my, my gracze. Więc mówię, fajnie, że ten sprzęt dalej będzie, że z tego się nie wycofują. Yy, następne, tak, że cztery tytuły ukażą się na, na innych kon-, konsolach, tak? Czyli właśnie Hi-Fi Rush, yy, Sea of Thieves i Pentiment. No Hi-Fi Rush, mm, jest to taka, że tak powiem, yy, nawalanka, yy, z muzyką. Ja osobiście w to nie grałem, ale gra zbiera niezłe, niezłe opinie, więc myślę, że jak najbardziej komuś się pewnie spodoba, tak? Sea of Thieves jest to multiplayer od Xboxa, który, który już kupę czasu mają u siebie zieloni. Z początku ta gra, z tego co wiem, nie, nie zachwycała jakoś mocno, ale oni ją później poprawili, gdzie naprawdę znajomi moi twierdzą, że to jest bardzo ciekawy tytuł, fajnie się to gra no, w multi, także myślę, że też, też, też bardzo fajne, że się jeszcze większe grono to zwiększy graczy, więc, więc mówię, jak ktoś będzie chciał, to sobie zagra, ogólnie statki, piraci i tak dalej. Pentiment, nie mam pojęcia, co to jest, to jest jakaś chyba ten mniejszy tytuł. Nie wiem, jaki będzie ten czwarty, bo, bo tutaj akurat nie, nie mam zapisanego. Być może to będzie Starfield kiedyś, być może to będzie, nie wiem, Call of Duty, bo wydaje mi się, że też ogólnie Xbox też nie rezygnuje do końca z wydawania Call of Duty na, na PlayStation, z tego względu, że przecież wiemy, że na PlayStation właśnie najwięcej osób w to grało, więc trochę byłoby dla mnie głupotą, tak? Mimo że Microsoft ma pieniądze, no to też nie wydaje mi się, żeby oni, oni też chcieli inwestować, a nie zarabiać na tym, tak? Nawet kosztem tego, że będą to wydawać na przykład na swojej platformie i mogliby mniej zarobić. No bo no nie oszukujmy się, skoro się zdecydowali na, na jednak jakieś tam gry, yy, wydawanie gier na, na inne platformy, no to też jednak chyba chodzi o pieniądze, no bo, bo przecież na pewno mają jakichś szefów nad sobą, którzy mają te swoje tabelki i tak dalej i, i na pewno będą, będą chcieli też na tym zarabiać. No nie po to też wydali tyle pieniędzy, żeby faktycznie wszystko było, wszystko było na jednej yy, konsoli. Bo mimo, mimo tego, że, że faktycznie pokupili tych studii, no to no nie oszukujmy się, wydaje mi się, że, że dla siebie tylko i wyłącznie tego nie zrobili, bo muszą też coś na tym zarabiać, tak? Będą mieli pewnie eksy, ale na pewno też będą chcieli na tym zarobić, więc myślę, że po jakimś czasie te gry będą wychodzić, bo tak samo jest przykładowo teraz z Sony od, od tej generacji, gdzie jednak no, nie pomyślelibyśmy może wcześniej, że oni będą chcieli wydawać swoje gry na pecety, a jednak to robią. Robią to i coraz więcej, że tak powiem, tych tytułów ekskluzywnych na te pecety się, się pojawia, tak? Czy, czy pierwszy Horizon, The Last of Us Part jeden, Death Stranding, Days Gone. Także mówię, świetne tytuły i chcą na tym jeszcze raz zarobić, tak? Mówię, no nie mam nic przeciwko, no jeżeli sobie takie coś, tak, po jakimś czasie wydać, wydać grę na inną, inną markę, Więc myślę, że tutaj są twórcy, fani spokojniejsi, tak? Pod tym względem, że jednak faktycznie no, nie będzie tak, jak było w spekulacjach, że, że wszystkie gry będą wydawać na, yy, wszystkie swoje eksy będą wydawać na, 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 na inne platformy. Fajnie, bo to się wyjaśniło. No i jeszcze jedna informacja, myślę też taka, taka dosyć ten ciekawa, że jednak, yy, że mają już trzydziestu czterech milionów użytkowników Game Passa, tak? No liczba robi wrażenie. Ja osobiście uważam, że Game Pass to nie jest, yy, nie jest zła sprawa. Yy, wiadomo, że to nie są nasze gry, bo to tylko sobie po prostu możemy, płacimy abonament i sobie je tam powiedzmy można wypożyczyć, ograć i tak dalej, więc, więc jeśli ktoś zbiera gry, no to, no to wiadomo, że to nie jest dla niego, ale ja też zbieram gry i też czasami przykładowo, nie wiem, nie kupuję wszystkich gier na premierę, bo wiadomo, że te ceny ponad trzy stówki yy, to nie są jakieś małe ceny, a za jakiś czas gra potanieje, więc, więc Game Pass jest taką fajną opcją, że jeżeli coś jest w tym Game Passie, a wiemy, że gry ekskluzywne są w Game Passie yy, od, od, od pewnego czasu yy, na day one, czyli w dniu premiery, no to to jest naprawdę dosyć fajny i tani koszt yy, ogrania sobie kilku tytułów, nie? Ja przykładowo robię tak, że za jakiś czas wykupuję tego Game Passa na jakieś dwa trzy miesiące i tytuły, które mi się uzbierały, sobie ogrywam, tak? Więc przykładowo maksymalnie za, za jakieś sto osiemdziesiąt złotych, bo teraz Game Pass chyba najdroższy od Ultimate jest po, po pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt złotych, to mówię, za, za około dwadzieścia złotych sobie mogę sporo tych gier poogrywać, a z kopię fizyczną mogę sobie kupić później, tak? Bo to mi w niczym, w niczym nie przeszkadza, tak? Więc mówię, Game Pass spoko, trzydzieści cztery miliony robi wrażenie. Pytanie tylko, czy oni podali, że to trzydzieści cztery miliony stałych użytkowników, czy po prostu w ogóle jak kto kiedykolwiek wykupił, nie? Więc to jest też, też ciekawe. No i wiemy, że pierwsza spora gra, która wyląduje w Game Passie, to będzie Diablo cztery. I będzie to w marcu. W marcu Diablo cztery już będzie, więc jeżeli ktoś lubi tę serię Diablo, no to, to na pewno duży tytuł będzie mógł sobie ograć, ograć w marcu. Ja nie grałem, różne opinie słyszałem o tej grze, ale mówię, nie będę się więcej wypowiadał, no bo, bo tak jak mówię, osobiście w to nie grałem, nie sprawdzałem, więc nie chcę tutaj, że tak powiem, się opierać tylko i wyłącznie na opiniach, na opiniach innych. Yy, no i co, to chyba tyle, tak? Takie najważniejsze informacje z tego podcastu. Yy, co więcej mogę powiedzieć?
Także myślę, że sytuacja się wyjaśniła. Yy, gracze są spokojniejsi, bo z tego, co już nawet słyszałem, to ponoć już takie grube akcje gdzieś tam ludzie robili, że na przykład wyprzedawali swoje, swoje kolekcje, bo już sobie stwierdzili, że jak Xbox po prostu wydaje gry na wszystko, nie będzie inwestował w konsolę, no to, to już im tego nie potrzeba, tak? Więc myślę, mówię, gracze są spokojniejsi, eksy są na swoich miejscach, a mówię, jak z czasem będą chcieli jakieś gry wydawać na inne platformy, to nie widzę w tym żadnego problemu. Yy, niech to będzie po roku czy po dwóch. Czemu nie? Kto ma ograć, to ogra, a jak sobie na przykład nie ogra od razu, no to przecież nikt mu nie każe kupować PlayStation, jak ma Xboxa i sobie dogrywa na PlayStation, tak? Tak samo jak na przykład teraz gry wydają, tak jak powiedziałem, PlayStation yy, wydaje swoje gry na pecety, po powiedzmy tam po paru latach, to nie wiem, no to ja też mam przykładowo sprzedać konsolę, bo, bo ten, no nie, no to mówię, chcą, to, to niech wydają, będą mieli z tego tylko więcej, więcej pieniędzy. I jeżeli to tylko wykorzystają yy, dla, dla nas, dla graczy, chociaż wiadomo, no, to są korporacje, tak? To są korporacje i tutaj też, yy, że tak powiem, no jak nie będą mieli może potrzeby, żeby walić tymi grami, to to nie będą, tak? Widzimy, jaka ta generacja jest, że pod względem gier tutaj nie ma tak dużej intensywności, jak było chociażby w poprzedniej generacji, tak? Więc mówię, no fajnie, yy, konkurencja jest potrzebna, bo to jest tylko dla nas graczy, graczy lepsze. Więc mówię, tyle ode mnie, jeżeli chodzi o to ostatnie zamieszanie w Stajni Zielonych. Yy, I co więcej, zapraszam Was jeszcze raz na grupę na Facebooku PasjonatciGieriKonsol. Wszystkie linki do tego znajdziecie pod filmem. No i co, ja dzięki za uwagę. Yy, napiszcie w komentarzach, co Wy o tym myślicie, jakie jest Wasze zdanie yy, odnośnie, odnośnie yy, tych ostatnich wydarzeń yy, Microsoftu. Czy Wam się to podoba, czy nie. No i tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.